Nu metal rozpoczął się w podziemiu, a dziś jest grany na stadionach. Jak można się domyślić, z podziemia na stadiony droga jest długa i kręta. A ten mityczny stadion to dzisiaj najwyższa forma udowodnienia, że pod względem popularności gra się po prostu w Lidze Mistrzów. Dziś te największe areny bez problemu w kilka godzin wyprzedają Linkin Park oraz System of a Down. Limp Bizkit, Slipknot, Deftones oraz Korn to jeszcze chyba poziom halowy, ale z okazjonalnymi koncertami stadionowymi. Pewnie więc i u tych zespołów te stadiony staną się niebawem standardem. Dzisiaj będzie o historii nu metalu i o drodze, jaką przebyły czołowe kapele wywodzące się z tej sceny: Linkin Park, Korn, System of a Down, Slipknot i Deftones. Będzie o ich początkach, wzlotach, upadkach oraz o tym, jak cała scena nu metalowa się kształtowała oraz rozwijała. W komentarzach pisaliście, że chcecie zobaczyć na kanale materiały o muzycznych gatunkach w ogólnym ujęciu i dlatego ten odcinek przygotowałem. Z tej strony Hubert Modławski, a partnerem kanału jest AleBilet. Miejsce, gdzie szybko i bezpiecznie odkupisz bilety na koncerty oraz łatwo sprzedasz te, których nie potrzebujesz. Jeśli chcesz zobaczyć na kanale więcej odcinków o grupach nu metalowych, zostaw tutaj koniecznie łapkę w górę. W komentarzu napisz, jak ty postrzegasz całą tę scenę i poszczególne zespoły. No i oczywiście subskrybuj Pełną Kulturkę, żeby z odcinkami o zespołach nu metalowych, ale też wielu innych być zawsze na bieżąco. Gdzie musimy sięgnąć, żeby dotrzeć do absolutnych początków nu metalu? Odpowiedź jest prosta. Zespół Korn. Początki tej kapeli to również początki całego nu metalu. Tak jak Black Sabbath otworzyli wrota dla muzyki heavy metalowej w ogóle, tak Korn zrobił to w przypadku kolejnej ewolucji tegoż metalu. Ta ekipa pod nazwą Korn powstała w kalifornijskim Bakersfield i za sprawą swojej debiutanckiej płyty pokazała światu zupełnie nową wersję, nowy sposób grania metalu. Kiedy ten świat był już trochę nasycony i heavy metalem, i zjawiskową, acz trwającą bardzo krótko erą Seattle, Korn zaproponował coś zupełnie autorskiego, ale łączącego rzecz jasna te wszystkie muzyczne fenomeny z przeszłości. I ludzie to kupili, a za Kornem podążyli kolejni. Między innymi Sepultura, zespół, którego nie postrzegamy przecież jako kapelę nu metalową. Ale dokładnie tak, Sepultura, tworząc w dodatku swoją największą w karierze płytę, płytę Roots, inspirowała się właśnie Kornem. Ego, duma czy cokolwiek innego w miarę doświadczonej kapeli, jaką była wówczas Sepultura, nie miało znaczenia dla Maxa Cavalery i jego ekipy. Otwarcie zawsze przyznawali, że debiutancki album początkującego na tamten moment zespołu Korn był dla nich wiodącą inspiracją muzyczną, jeśli chodzi o to, co zrobili na płycie Roots. Pod kątem kompozycyjnym, ale też przede wszystkim pod kątem produkcji, ponieważ Sepultura postanowiła wówczas zatrudnić gościa, który wyprodukował debiut Korna i razem z tym Kornem wypłynął tak naprawdę na szeroką wodę. Mowa tutaj oczywiście o Rossie Robinsonie, który akurat w kontekście całej sceny nu metalowej jest postacią niesamowicie istotną. W kolejnych latach z jego usług Korzystali bowiem nie tylko Korn i Sepultura, ale również Deftones, Limp Bizkit, Slipknot czy Machine Head. No generalnie artyści z drugiej połowy lat dziewięćdziesiątych zakochali się w Robinsonie po uszy. Był on bowiem gwarantem określonej jakości. Wiedział, jak ma brzmieć płyta, która w drugiej połowie lat dziewięćdziesiątych na poletku metalowym będzie modna, będzie na czasie, będzie się dobrze sprzedawać i zapewni zespołowi naprawdę wielkie grono fanów. W zasadzie równolegle z zespołem Korn rozwijała się grupa o nazwie Deftones. Choć nie, prawda jest taka, że Deftones powstali aż pięć lat przed zespołem Korn. Chino Moreno i jego ekipa wystartowali już w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym. Niesamowite swoją drogą, że kapela, która dzisiaj na swojej najnowszej płycie Private Music nadal brzmi tak świeżo i modnie, innowacyjnie, powstała jeszcze w latach osiemdziesiątych. No trochę nie mieści mi się to w głowie, szczerze mówiąc. Ja bowiem uważam, że Deftones z całej tej sceny nu metalowej dzisiaj robią najlepszą robotę. Są najmniej odtwórczy, najbardziej na czasie, no i sprawiają tak naprawdę wrażenie zespołu świeżego, zespołu, który powstał co najwyżej kilka lat temu. Ale prawda jest taka, że wystartowali to oni trzydzieści siedem lat temu. Natomiast, co ciekawe, swoją pierwszą płytę wydali po aż siedmiu latach działalności, czyli rok po Kornie, w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym. I powiem tak, Deftones z jednej strony trochę rywalizowali z Kornem, a z drugiej w ogóle nie. Od samego początku bowiem oba te zespoły prezentowały zupełnie inne podejście do metalowego grania. Tu i tu było mrocznie, ale jednak zupełnie inaczej. I to była właśnie ta siła nu metalowej sceny. Zespoły, które powstawały w kolejnych latach, też sprawiały wrażenie całkowicie autorskich. Korn, Deftones, Limp Bizkit, Slipknot, System of a Down czy Linkin Park. No jak dla mnie granie każdego z tych zespołów to jest zupełnie inna para kaloszy, zupełnie inna bajka. Wracając natomiast do Deftones, oni też wywodzili się z Kalifornii, a dokładniej mówiąc z Sacramento, oddalonego od Bakersfield o niecałe trzysta mil, jakieś cztery godziny drogi samochodem. Stąd też pewnie świetne relacje od samego początku tak naprawdę zespołów Korn oraz Deftones, no i na przykład wspólne koncerty. Połączyło ich miasto Los Angeles, w którym obie grupy próbowały wypłynąć na szerokie wody. Tak opowiadał Chino Moreno na łamach Rolling Stone. Zaczęliśmy grać w okolicach Los Angeles i tam poznaliśmy zespół Korn. Zagraliśmy z nimi kilka koncertów i okazało się, że było sporo osób, które lubiły taką muzykę. Tak przecież buduje się fundamenty pod daną scenę wspólnymi koncertami, wspólnymi siłami. Pierwszą płytę Deftones wydali trzeciego Października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku, natomiast album początkowo nie odniósł sukcesu. Przeszedł trochę bez echa, swoją sprzedaż nabijając w dużej mierze w latach kolejnych, no też przede wszystkim dzięki temu, że kolejne płyty odniosły ogromne sukcesy komercyjne. Kiedy Deftones przebywali w studiu w Seattle, tam nagrywając swój drugi krążek, który miał już odnieść bardzo duży sukces komercyjny, to na półki sklepowe trafił debiutancki album grupy Limp Bizkit. Wówczas jeszcze nikt się nie spodziewał, że w ciągu najbliższych kilku lat to właśnie Fred Durst ze swoją ekipą będzie numerem jeden na tej nu metalowej scenie. Granie Limp Bizkit to było rzecz jasna granie zupełnie inne niż prezentował Korn czy Deftones. Stylistycznie i brzmieniowo oczywiście bliżej Korna, natomiast zdecydowanie bardziej hip-hopowo, zdecydowanie bardziej z dystansem i żartobliwie. Pierwsza płyta Limp Bizkit nie przyjęła się na rynku jakoś fenomenalnie, ale powiedziałbym, że porównywalnie do debiutu Korna, zdecydowanie natomiast przyćmiewając pierwszy album Deftones. Fred Durst z tych wszystkich nu metalowych frontmanów miał zdecydowanie największe zadatki na dziś powiedzielibyśmy influencera, a wtedy raczej celebrytę. Jego zespół zdecydowanie zyskiwał na tym, że również na tym poletku medialnym dużo się o Limp Bizkit mówiło. Tu kogoś obraził, tam się z kimś pokazał. No generalnie teledysk do Break Stuff zawartego na drugiej płycie pokazywał, że lider Limp Bizkit był lubiany przez naprawdę wiele czy to muzycznych, czy to celebryckich postaci. W tym klipie pojawia się też przecież między innymi Jonathan Davis z Korn. Pojawia się on również na samej płycie w utworze Nobody Like You. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym mamy natomiast do czynienia z pojawieniem się kolejnego niesamowicie ciekawego i niesamowicie oryginalnego zespołu. System of a Down. Swój debiut wydali w połowie roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego. Płyta dużego sukcesu nie odniosła, ale pozwoliła S O A D na pokazanie się tu i tam i przygotowanie sobie gruntu pod płytę numer dwa, która okazała się już przeogromnym hitem. Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty to było prawdziwe nu metalowe szaleństwo. Kolejnym przełomem był rok dwutysięczny, ale o tym za chwilę. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym już swoją czwartą płytę wydawał zespół Korn. Drugą i najpopularniejszą wypuszczał Limp Bizkit. Do wydania trzeciej przymierzali się Deftones, natomiast na scenie pojawili się tak zwani świeżacy. I to jacyś tacy nietypowi, bo w maskach, grający zdecydowanie najciężej z całego towarzystwa. Zespół Slipknot, pochodzący ze stanu Iowa, istniejący od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego, będący pewnego rodzaju dream teamem, moglibyśmy powiedzieć, ze swojego stanu właśnie. Poszczególni muzycy Slipknot byli bowiem od początku lat dziewięćdziesiątych rozproszeni po różnych lokalnych zespołach i później, mam wrażenie, najlepsi z nich połączyli swoje siły i stworzyli wielką kapelę. Debiutancką płytę wydali w zasadzie równo rok po pierwszym albumie System of a Down. Pierwszy album Slipknot na sklepowe półki trafił dwudziestego dziewiątego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Wtedy już nu metalowa scena absolutnie rządziła. Do całego tego grona możemy przecież też dorzucić choćby Marilyna Mansona, który to co prawda jako artysta nu metalowy nie jest raczej klasyfikowany, no ale jednak to artysta metalowy startujący również w tamtych czasach. On też napędzał tę świeżą, na tamten moment oczywiście, świeżą metalową koniunkturę. Panowie ze Slipknot wyróżniali się na tle swoich kolegów ze sceny między innymi tym, że grali szybciej i ciężej, ale zostawiali też rzecz jasna przestrzeń na melodyjne refreny. No i mieli maski, budowali sobie zupełnie inny wizerunek. Tym również mocno się wyróżniali. Sprzedaż ich debiutanckiej płyty nie była w pierwszych tygodniach najwyższa, natomiast stopniowo narastała w kolejnych miesiącach i latach. Mimo że na liście sprzedaży w Stanach maksymalnie dotarli z tym albumem do miejsca pięćdziesiątego pierwszego, to pokrył się on potrójną platyną w Stanach właśnie, co jest najlepszym wynikiem spośród wszystkich płyt przez Slipknot wydanych. Zaraz wrócę do treści tego odcinka, natomiast najpierw krótkie lokowanie. Partnerem bowiem nie tylko tego odcinka, ale całego kanału jest od niedawna AleBilet. To strona umożliwiająca legalny i bezpieczny proces zarówno zakupu biletów z drugiej ręki, jak i ich odsprzedaży. Znajdziecie tam wejściówki na przeróżne wydarzenia, między innymi oczywiście koncerty, w tym jasna sprawa przede wszystkim rockowe i metalowe. AleBilet jest na rynku już od ponad dwunastu lat i zabezpiecza w stu procentach odsprzedaż biletów. To znaczy weryfikuje osoby chcące sprzedać bilety, umożliwia im wystawienie tychże biletów po cenie, jaką same ustalą i płaci im po wydarzeniu, kiedy okaże się, czy wszystko przebiegło właściwie. Ja, przyglądając sobie stronkę, zainteresowałbym się na przykład zakupem biletów na koncerty Arch Enemy, Wasp czy Testament, które odbędą się już w najbliższych dniach. Link do AleBilet macie oczywiście w opisie, polecam bardzo serdecznie i wracam już do treści dzisiejszego materiału. Rok dwutysięczny był kluczowy z kilku powodów. Po pierwsze, dwudziestego czerwca swoją trzecią płytę wydaje zespół Deftones. Po latach podwójna platyna w Stanach, a więc największy sukces komercyjny spośród wszystkich albumów Deftones, osiągnął ten właśnie z kucykiem na okładce. Utwór Change z tej płyty dzielił i rządził na gitarowych listach przebojów i dzisiaj jest już absolutnym klasykiem. Kolejne przełomowe wydarzenia na scenie nu metalowej miały natomiast nadejść dopiero jesienią. siedemnastego października zespół Limp Bizkit wydaje swój album numer trzy. Okazuje się on absolutnym hitem i zdecydowanie umacnia pozycję zespołu na scenie. Dwie genialnie przyjęte płyty, jedna po drugiej, rok po roku, to sprawa niecodzienna i w pewien sposób gwarantująca długotrwały sukces na kolejne lata. Jak pokazał czas, tak oczywiście nie było i Limp Bizkit okazali się zespołem, który ze szczytu na dół poleciał najszybciej z tych wszystkich zespołów, natomiast na tamtą chwilę Na dwutysięczny rok to oni absolutnie rządzili. Natomiast najważniejszym wydarzeniem na osi czasu, które powinniśmy absolutnie na czerwono zaznaczyć w kalendarzu, jest oczywiście debiutancka płyta Linkin Park. Płyta wydana zaledwie tydzień po premierze trzeciego albumu Limp Bizkit. dwudziestego czwartego października dwutysięcznego roku Chester Bennington, Mike Shinoda i reszta ekipy sprawili, że nic już nigdy później nie było takie samo. Przeogromny sukces osiągnięty tak naprawdę z marszu. Jeśli spojrzymy sobie na debiutanckie płyty wszystkich naszych nu metalowych gigantów, no to ze swoją płytą numer jeden największy sukces odnieśli Linkin Park właśnie. Co ciekawe, ten dwutysięczny rok, w dodatku końcówka tego roku, no wydawało się, że to już jest stanowczo za późno na zaprezentowanie takiej muzyki i osiągnięcie przy tym takiego sukcesu. Natomiast Linkin Park zaprezentowali muzykę i wizerunek na tyle odmienny od reszty nu metalowych kapel, no że to rzeczywiście bardzo mocno zażarło. Zażarło również niecałe trzy lata później przy płycie Meteora wydanej w dwa tysiące trzecim roku i wydawać by się mogło, że to już w ogóle były czasy, w których nu metal się kończył. No i w pewnym sensie tak było. Albumy wydawane wówczas przez Korn, Deftones czy Limp Bizkit sprzedawały się całkiem nieźle, ale zdecydowanie gorzej niż te poprzednie. Linkin Park natomiast, mimo że na płycie numer dwa zaprezentowali granie bardzo podobne jak na debiucie, no to pozostawali cały czas na szczycie. Na szczycie byli też wtedy Slipknot i System of a Down, którzy to właśnie wtedy, w tamtych latach wydawali kluczowe dla swoich dyskografii kolejne albumy. Po wielkim sukcesie zawsze przychodzi też oczywiście spadek. Mówi się czasem, że im większy był sukces, im wyższy był szczyt, który udało się zdobyć, tym bardziej bolesny będzie upadek. I trochę, albo nawet powiedziałbym bardzo dużo, prawdy w tym oczywiście jest. Natomiast kto zaliczył ten najbardziej nieprzyjemny upadek? No myślę, że na pewno Limp Bizkit, tutaj brak zaskoczenia. To był zespół, który pogubił się najbardziej. Zespół, który zaprezentował się w czasach swojej świetności jako zespół jednowymiarowy, zespół memiczny, zespół nie do końca na poważnie. I ta przyklejona im wtedy etykieta w czasach ich świetności zaszkodziła im, mam wrażenie, w kolejnych latach. Nie możemy oczywiście powiedzieć, że Fred Durst i ekipa nie próbowali, bo próbowali. Na płycie Results May Vary chociażby, na której to spróbowali do grania cięższej muzyki podejść nieco inaczej. Mniej hip-hopu, więcej grania bardziej balladowego. No na pewno udało im się dzięki temu wyprodukować kolejny wielki hit, jakim był cover utworu Behind Blue Eyes. Natomiast sukces i sprzedaż całej płyty raczej nie poszły za sukcesem tej pojedynczej piosenki. Piosenki, którą upodobały sobie radia, z tego na przykład powodu, że było to takie granko, które w zasadzie do jednego worka moglibyśmy wrzucić z tym, co wtedy prezentował na przykład Nickelback. Zespół Limp Bizkit był generalnie zawiedziony sprzedażą płyty Results May Vary i podjął jeszcze jedną próbę osiągnięcia sukcesu za sprawą wydanej w dwa tysiące piątym roku epki. Nie wyszło, więc na kilka dobrych lat Limp Bizkit zawinęli się całkowicie z tego muzycznego biznesu. Korn też miał oczywiście słabszy czas i ten słabszy, acz nie fatalny czas trwał moim zdaniem naprawdę wiele lat. Oczywiście nie oceniam tutaj aspektów muzycznych, bo to jest absolutnie sprawa indywidualna, sprawa subiektywna, natomiast pod względem popularności Korn, no, powiedziałbym, od tego dwa tysiące siódmego roku poszybował naprawdę w dół. To znaczy każda kolejna płyta sprzedawała się całkiem nieźle, docierała do dość dobrych miejsc na listach, ale o zespole nie było już tak głośno jak wcześniej. Działał bardziej w swojej niszy, w niszy fanów, których zdobył dzięki czasom swojej świetności. Do tego eksperymentował z muzyką elektroniczną i popem. I powiedziałbym też, że zarówno błogosławieństwem, jak i przekleństwem zespołu Korn była jego płytowa regularność. To znaczy niezależnie od tego, co działo się w zespole, jakie były zmiany personalne, co działo się w życiach prywatnych muzyków, Korn zawsze co dwa trzy lata regularnie dostarczał nową płytę. I można by pomyśleć, że to tylko i wyłącznie na plus, że zespołowi za to należy się po prostu ogromny szacunek. Oczywiście, że tak, ale pewnie doskonale zdajecie sobie sprawę z tego, jako fani poszczególnych kapel, że czasem warto za swoimi idolami zatęsknić. I z marketingowego punktu widzenia ten taki czas zniknięcia ze sceny na czas nieokreślony to jest całkiem dobra sprawa. Tym bardziej jeśli masz na scenie tak ugruntowaną pozycję jak Korn. Natomiast z drugiej strony, jeśli Jonathan Davis i ekipa nadal chcieli tworzyć, nadal byli natchnieni tą artystyczną wizją, no to co? Mieli nagle przestać? Mieli przestać, bo tak się opłaca? Na siłę mieli nie tworzyć nowej muzyki? No nie, oczywiście, że nie. Absolutnym zaprzeczeniem zespołu Korn jest pod tym względem System of a Down. Zespół, który od dwa tysiące piątego roku nie wydał żadnej płyty, a stadiony zapełnia dziś z większym powodzeniem niż Korn. Oni przez lata właśnie potrafili zbudować u swoich fanów głód i taką, powiedziałbym, niepewność co do przyszłości grupy. Niepewność u fanów, niepewność, która jednak po kilku latach stała się trochę irytująca i w pewien sposób nudna, bo dziś mało kto już chyba wierzy, że jakąkolwiek płytę S O A T jeszcze wyda. System of a Down są więc w pewnym sensie fenomenem, choćby pod tym względem, że w kontekście popularności nigdy nie mieli u siebie tendencji wyraźnie spadkowej. Nigdy nie musieli z tych wielkich hal powracać do sal mniejszych, czy też nawet klubów, jak to było w przypadku Limp Bizkit czy Korn na pewnym etapie, w pewnym czasie. Slipknot natomiast tendencję spadkową zaliczył chyba w ostatnich latach. To właśnie ta najnowsza płyta, The End So Far, wydaje się być jedyną w dyskografii tego zespołu, która nie odniosła kolosalnego sukcesu. Bo wcześniej, mam wrażenie, mieliśmy nieustające w zasadzie pasmo wielkiego powodzenia. Każda kolejna płyta sprzedawała się wyśmienicie i każda kolejna płyta zawierała przynajmniej kilka wielkich przebojów. Zauważcie, że nie miało to miejsca tylko na tym najnowszym albumie. Tylko ta najnowsza płyta z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku przeszła nieco bez echa i nie wyprodukowała wielkich hitów. Dziś jest już w zasadzie zapomniana. Nasuwa się więc pytanie, czy wraz z kolejnym albumem Slipknot wypłynie powiedziałbym, na powierzchnię. Jeśli natomiast chodzi o grupę Deftones, no oni byli trochę w cieniu reszty nu metalowej stawki, mam wrażenie, niemal przez całą swoją karierę. Nie sprzedawali tylu płyt i nie grali tak wielkich koncertów jak choćby Korn, System of a Down, Slipknot czy Linkin Park. Deftones też w sumie robili w trakcie swojej kariery naprawdę wiele, żeby nie mówić o nich jako o zespole tylko nu metalowym. Trzymali się trochę na uboczu i w dużej mierze docierali do słuchaczy zupełnie innych niż reszta tej nu metalowej, powiedziałbym, sztafety. Natomiast wiele zmieniło się teraz. No właśnie teraz Deftones są bowiem w szczytowym momencie swojej kariery. Ich stare płyty zostały solidnie odkurzone, cieszą się wielką popularnością w mediach społecznościowych i nowe pokolenia są w zespole zakochane po uszy. Koncerty halowe są wyprzedawane w chwilę moment i to też nie jest tak, że liczy się tylko ta przeszłość. No nie, nowa płyta ma się bardzo dobrze, jest regularnie grana nawet choćby w polskich stacjach radiowych. Chino Moreno sam mówi, że to właśnie teraz zespół jest najpopularniejszy w całej swojej historii. Zapanowała pewnego rodzaju moda na Deftones i ja osobiście bardzo się z tego cieszę. Jeśli chodzi o Linkin Park, oni osiągnęli sukces zdecydowanie największy z całej nu metalowej stawki. Zameldowali się na scenie najpóźniej, na ostatnią chwilę wręcz, natomiast to właśnie oni najbardziej przebili się do mainstreamu. Moim zdaniem w dużej mierze przez to, że najsprawniej z całego tego towarzystwa potrafili odkleić z siebie tę nu metalową etykietę. Kiedy moda na takie granie dobiegła końca, oni bardzo sprawnie, bardzo naturalnie i bardzo udanie zamienili się po prostu w wielki zespół rockowy. Zespół grający z prawdziwym rozmachem. To miało oczywiście miejsce na płycie numer trzy wydanej w dwa tysiące siódmym roku. Duże znaczenie miało tutaj na pewno podejście Ricka Rubina, czyli kolejnego wielkiego producenta różnych zespołów nu metalowych. Producenta, który to wyprodukował przecież wszystkie płyty S O A T, kilka od Linkin Park i po jednej bodaj płycie Limp Bizkit oraz Slipknot. No akurat ten ostatni zespół, delikatnie mówiąc, nie zachwalał sobie pracy z nim. Natomiast w kontekście przemiany Linkin Park Rubin miał moim zdaniem duże znaczenie. To on pewne rzeczy zespołowi zasugerował, to on ich poprowadził po tej drodze do zostania wielkim stadionowym zespołem rockowym. Choć warto też na pewno pamiętać o tych słabszych komercyjnie momentach zespołu Linkin Park. To były na pewno dwie płyty, przez większość fanów dzisiaj wielbione, ale komercyjnie na pewno trochę odstające. Mowa oczywiście o A Thousand Suns z dwa tysiące dziesiątego roku i The Hunting Party z roku dwa tysiące czternastego. Te płyty były bardziej eksperymentalne niż reszta i miało to swoje odzwierciedlenie na listach. Ale czy były to jakieś ogromne spadki popularności Linkin Park? No myślę, że nie. Myślę, że spośród wszystkich zespołów w dzisiejszym odcinku wymienionych, to ich popularność utrzymywała się na przestrzeni całej kariery na najbardziej wyrównanym i najbardziej stabilnym poziomie. I jak pokazał czas, nawet to nowe rozdanie z nową wokalistką okazało się bardzo obfite w sukcesy. To właśnie bowiem teraz, po raz pierwszy w swojej karierze, Linkin Park stali się pełnoprawnym zespołem stadionowym.
Wcześniej oczywiście też występowali na tych największych arenach, natomiast obecnie jest to dla nich po prostu codzienność. Szczególnie w Europie, gdzie ich stadionowe koncerty wyprzedają się w zaledwie kilka godzin. Zaraz wrócę do treści dzisiejszego materiału, natomiast najpierw krótkie lokowanie. Partnerem tego odcinka jest bowiem Winiary Bookings i w związku z tym chciałbym Was zaprosić na dwa koncerty. Po pierwsze D A D oraz The sixty-nine Eyes. Duńska ikona rocka łączy siły z fińską legendą rock'n'rolla, powiedziałbym gotyckiego, i razem wyruszają w trasę. Jedni i drudzy to oczywiście zasłużone zespoły, założone jeszcze w latach osiemdziesiątych i mające na swoim koncie po kilkanaście wydanych płyt. D A D oraz The sixty-nine Eyes zagrają jeden koncert w Polsce. trzydziestego pierwszego października w warszawskiej Proximie, a więc jest to koncert halloweenowy. Po drugie Profanatica, również koncert halloweenowy. No i myślę, że jest to całkiem ciekawy sposób spędzenia Halloween. W towarzystwie mrocznego, gitarowego, a w przypadku tego drugiego koncertu również ekstremalnego grania. Okazję do koncertowego świętowania Halloween będą mieli więc nie tylko mieszkańcy Warszawy, ale również mieszkańcy Wrocławia. Również trzydziestego pierwszego października bowiem we wrocławskim klubie Liverpool Profanatica zagra swój jedyny na obecnej trasie koncert w Polsce. Bilety na te koncerty zakupisz oczywiście na stronie Winiary Bookings. Link w opisie, polecam i zapraszam, a teraz wracam już do treści dzisiejszego odcinka. W przypadku każdej z omawianych dzisiaj czołowych nu metalowych kapel mieliśmy oczywiście do czynienia ze wzlotami oraz upadkami. Natomiast spójrzmy na to, gdzie każdy z tych zespołów jest dzisiaj. Startowali z poziomu podziemnych, najmniejszych klubów. Później osiągali wielkie sukcesy, ale w niejednym przypadku mieli też gorszy czas, w trakcie którego musieli po raz kolejny zaszyć się w klubach albo mniejszych salach. A dzisiaj? No dziś są to minimum duże, wielkie hale. Deftones, Slipknot, Limp Bizkit oraz Korn są gdzieś, powiedziałbym, na pograniczu hal oraz stadionów. Pojedyncze stadionowe występy wyprzedają w zasadzie od razu. Z większymi trasami pewnie byłby mały problem, ale moim zdaniem daliby jednak radę. Spójrzmy na stadionowe tournée w Europie w przypadku Linkin Park oraz System of a Down. Te trasy, całe trasy wyprzedały się w chwilę moment. Nie wiem, czy każdy z zespołów wymienionych w dzisiejszym odcinku przeżywa obecnie popularnościowo swój najlepszy czas, ale myślę, że jest taka szansa. Myślę, że możemy tak powiedzieć. A w kolejce czekają przecież następni. Między innymi tacy, którzy nu metal połączyli choćby z muzyką metalcore'ową. Bring Me The Horizon to już poziom halowy, który w najbliższych latach przejdzie moim zdaniem w stadionowy. Architects powoli wygodnie rozsiadają się w halach, podobnie Parkway Drive. Dotarliśmy w niesamowicie ciekawe miejsce dla muzyki metalowej i kolejne lata pokażą, czy będzie jeszcze lepiej.